Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym programie Viva la Libertad Carajo. Jest to numer 48, a prezentujemy w nim dokonania Javiera Milei do dnia 20 października roku 2024. Dlaczego warto obserwować Javiera Milei? Bo dużo się dzieje, bo to, co musi zrobić, to jest bardzo podobne do tego, co myśmy jako Polacy robili w latach 90. w ubiegłym wieku. I pytanie, czy przejdzie taką samą ścieżkę jak my, czy ta ścieżka będzie trochę inna, gdzie będą punkty wspólne, gdzie będą punkty rozbieżne. Jak zwykle materiał dla Państwa przygotowali korespondent PAFERE z miasta Pomyślnych Wiatrów Paulo Carlos da Silva i Jan Kubań. 16,5 miliarda dolarów nadwyżki handlowej. Od objęcia urzędu prezydenta przez Javiera Milei gospodarka Argentyny zrealizowała nadwyżkę handlową w wysokości 16,5 miliarda dolarów. Świadczy to o dobrej kondycji argentyńskiego eksportu. Na tą nadwyżkę składają się głównie oczywiście trzy filary argentyńskiej gospodarki. Rolnictwo, czyli soja i kukurydza, surowce mineralne, czyli lit, i węglowodory, gaz łupkowy oraz ropa. Widać, że są to dość tradycyjne sektory gospodarki. Dają one zyski, ale nie pozwalają na rozwój całej gospodarki. Taka monokultura charakterystyczna jest dla państw biednych, które sprzedają to, co mają na swojej ziemi. Milei próbuje jednak zmienić ten stan rzeczy i promuje inwestycje w sektory wysokich technologii. Taka transformacja gospodarki z kraju rolniczo-surowcowego w kraj technologii XXI wieku to zadanie równie trudne jak zawrócenie tankowca w cieśninie. Będziemy więc zatem z uwagą obserwować ten proces, gdyż w Polsce często pojawiają się głosy, że podstawą polskiej gospodarki powinno być rolnictwo i węgiel. A to niestety ślepa uliczka, ale bardzo kusząca. Musimy sobie odpowiedzieć, czy chcemy żyć tak jak Kongo, Wenezuela, Rosja, czy jak Szwajcaria, Singapur i Liechtenstein.
Milei na Wall Street. 23 września Javier Milei otworzył sesję giełdy na Wall Street, bijąc słynny dzwon. To samo serce drapieżnego, bezlitosnego kapitalizmu. Miejsce znienawidzone przez socjalistów tak samo, jak socjalizm jest znienawidzony przez Javiera Milei. Pytanie, komu bije dzwon? Czy jest to oczekiwany przez wolnościowców Liberty Bell? Oczywiście to tylko symbolika. W rzeczywistości Javier Milei po raz kolejny spotyka się ze środowiskiem inwestorów, próbując zachęcić ich do inwestowania w Argentynie. Dla Milei rozpoczyna się wyścig z czasem. Jeżeli chce on osiągnąć dobry wynik w wyborach do kongresu w 2025 roku, musi pokazać efekty swoich reform. Bez inwestycji zagranicznych tych efektów nie będzie. Samo zwalnianie urzędników i ograniczanie wydatków budżetowych nie odmieni losu milionów Argentyńczyków. Milei spotyka się z Bukele w Casa Rosada. Javier Milei, prezydent Argentyny, spotkał się z prezydentem Salwadoru, Nayibem Bukele. Prezydent Bukele to człowiek, który drastycznymi metodami znacznie poprawił bezpieczeństwo w swoim państwie. Jego radykalne reformy znajdują uznanie u Javiera Milei. To, co łączy obu polityków, to wypowiedzenie wojny politycznej kaście w swoich krajach. Spotkanie tych dwóch polityków może być początkiem tworzenia aliansu wolnościowego polityków w krajach Ameryki Łacińskiej. Tworzy się coś, co może niedługo wstrząsnąć spetryfikowanymi strukturami politycznymi i społecznymi regionu. Ten alians może być też motywacją dla polityków libertariańskich w Europie, od Irlandii po Finlandię i Grecję, aby budować struktury zdolne wygrać z kastą unijnych biurokratów. Problemy ponadnarodowe należy rozwiązywać ponadnarodowo. Weto dla uniwersytetów. Milei podtrzymał swoje weto w sprawie zwiększenia budżetów dla uniwersytetów. Oznacza to koniec darmowych studiów oraz niższe wynagrodzenia dla kadry naukowej. Wściekłość środowiska naukowego i studentów pokazuje, że pomimo wysokiego wykształcenia nie rozumieją oni elementarnych praw ekonomii. Milei spotkał się z Borisem Johnsonem. Javier Milei przyjął w Casa Rosada byłego premiera Wielkiej Brytanii Borisa Johnsona. Johnson obiecał pomóc Mileiemu w spełnieniu jego wielkiego marzenia – spotkania się z gwiazdą rocka Mickiem Jaggerem. W trakcie spotkania omawiano też możliwość wizyty Javiera Milei w Wielkiej Brytanii, co jak wiemy może być delikatną sprawą z powodu ciągle trwającego sporu o Falklandy.
Sztuczna inteligencja w Argentynie. W nawiązaniu do swojego spotkania z Elonem Muskiem, Milei kontynuuje swoją drogę w stronę uczynienia z Argentyny globalnego centrum wysokich technologii. Milei powiedział: mamy wszystko, co jest potrzebne, aby Argentyna stała się centrum sztucznej inteligencji, wykształceni ludzie oraz ogromne ilości taniej energii elektrycznej. Hiszpański z Milei. Javier Milei o współczesnym państwie. Se transformó en un leviatán de múltiples tentáculos. Przekształciło się w lewiatana o wielu mackach. A teraz proszę trzykrotnie powtórzyć to z Javierem Milei.
Se transformó en un leviatán de múltiples tentáculos. Se transformó en un leviatán de múltiples tentáculos. Se transformó en un leviatán de múltiples tentáculos.
Na początek wyjaśnijmy sobie, czym jest lewiatan. Słowo często spotykane w środowisku wolnościowym. Lewiatan to morski potwór wspomniany w Starym Testamencie, często utożsamiany z szatanem, który pożera ludzi. W metaforze Lewiatan prezentuje wszechwładne państwo pożerające owoce naszej pracy. Jak zauważył Milei, ten współczesny Lewiatan ma wiele macek, którymi oplata całe państwo i stopniowo je pożera. I podobnie jak Lewiatan jest nigdy nienasycone. Przykładem macek państwa mogą być spółki samorządowe lub spółki Skarbu Państwa, których celem jest wyprowadzanie środków publicznych poza nadzór społeczny. Tych metod rządzących nami złodzieje wypracowali bardzo wiele, od prymitywnych sztuczek z kilometrówkami po wyrafinowane operacje wymagające specjalnie projektowanych ustaw budżetowych, jak na przykład ustawa o specjalnym trybie budowy stadionów na Mistrzostwa Europy lub w związku z budową autostrad. Dzisiaj nikt już nie kradnie nielegalnie. Wszystkie kradzieże są legalne. I tak na marginesie można dodać, że właśnie fundator, założyciel Fundacji PAFERE, Jan Michał Małek, inżynier Jan Michał Małek, właśnie ukuł takie powiedzenie, takie pojęcie kradzieży instytucjonalnej i ostrzegał wszystkich, ostrzegał rodaków właśnie przed tym, że państwo używa metod kradzieży instytucjonalnej. Bonus krajoznawczy. Odkrycie Argentyny. Ludność miejscowa zamieszkiwała tereny dzisiejszej Argentyny od tysięcy lat. Dla Europejczyków pierwsze zetknięcie się z Argentyną związane jest z czterema postaciami. Amerigo Vespucci, włoski podróżnik i kartograf. Sprawozdania z jego wypraw nie są jasne, ale wiemy, że płynąc wzdłuż wybrzeży Ameryki Południowej uznał, że jest to nowy kontynent, a nie Indie, jak myślał Kolumb.
Niewykluczone też, że to Amerigo Vespucci jako pierwszy Europejczyk ujrzał Amerykę Południową. Z jego opisów wynika, że w latach 1501-1502 dotarł do ujścia La Platy i do Patagonii. Juan Díaz de Solis, hiszpański podróżnik i badacz. Po śmierci Amerigo Vespucciego zorganizował wyprawę na południe Ameryki Południowej, prowadząc flotę trzech statków w 1516 roku i dotarł do ujścia La Platy. W trakcie badania ujścia rzek Parana i Urugwaj jego grupa została zaatakowana przez Indian Charrua lub Guarani. Z opowieści ocalałych wynika, że de Solis został zabity przez kanibali. Ferdynand Magellan. Dotarł on do wybrzeży Argentyny w 1520 roku w trakcie swojej wyprawy dookoła kuli ziemskiej. Wyprawa ta obok wyprawy Kolumba należy do dwóch najważniejszych wypraw, które zmieniły historię ludzkości. Magellan wpłynął do ujścia La Platy, sądząc, że może to być poszukiwane przejście na zachód. Następnie flota Magellana zimowała u wybrzeży argentyńskiej Patagonii, by następnego roku przepłynąć cieśninę Magellana na Pacyfik. I Sebastian Cabot, włoski żeglarz i kartograf, syn odkrywcy Johna Cabota. W 1526 roku Cabot prowadził ekspedycję do Indii śladami Ferdynanda Magellana. W związku z dochodzącymi go informacjami o bogactwach Ameryki Południowej postanowił jednak zmienić plan wyprawy i skierował się do ujścia La Platy. Założył tam Fort San Salvador i poszukiwał złota w rejonie dorzeczy Parany i Paragwaju. Po otrzymaniu od miejscowych Indian podarunków w postaci srebrnych ozdób uznał, że w tym regionie znajduje się srebro. Z tego powodu Sebastian Cabot nadał temu estuarium nazwę Rio de la Plata, Srebrna Rzeka. Potem ta nazwa przeszła na nazwę państwa Argentyna. Takie były początki Argentyny. Obecnie od tamtego okresu dzieli nas 500 lat. To połowa historii Polski. Historii, która swoje najbliższe milenium będzie obchodzić wiosną przyszłego roku. Tysiąclecie koronacji pierwszego króla Polski. Niech ta rocznica będzie dla nas, wolnościowców, okazją do rozmyślań na temat tego, czym jest państwo i jak powinno być ono zorganizowane dla dobra nas wszystkich, w duchu libertariańskim. I na koniec wszystkim oglądającym życzę zwycięstwa wolności słowami Javiera Milei. Viva la libertad, carajo! I żeby połowa, a nawet 95, a nawet 100% polskich polityków poszła sobie afuera i żeby rządy Polską zaczął sprawować suweren, naród, czyli po prostu my.
Muchas gracias y ¡viva la libertad, carajo! Muchas gracias y ¡viva la libertad, carajo! Muchas gracias y ¡viva la libertad, carajo!